Zawodnicy sprawili mi prezent urodzinowy, zdobywając 3 punkty. Nie ukrywam, że jestem bardzo zadowolony z całego meczu, dlatego że no, graliśmy piłkę, mieliśmy przewagę. Piłka jest taka, że nie wykorzystywaliśmy sami sobie sytuacji i zespół Olimpii w tych jednych z ostatnich chwil nam pomogła, ale prawda jest taka, że wcześniej powinniśmy prowadzić kilkoma bramkami, bo tutaj wyższość nasza nie podlegała od początku do końca dyskusji. Mieliśmy takie słabsze 10 minut w drugiej połowie, ale przetrzymaliśmy, nie straciliśmy bramki i wracamy z trzema punktami do domu.
Gratulacje w pierwszej koleju to dla trenera, dla Limanowie. To jest myślę tak, что в 87-й минуте не хотели бы проигрывать матч, но так вышло. Trzymались, trzymались, были моменты, правда, пару таких добрых, такие, как у Копыцкого, чем он не стрелял по брамке, вышедший сам на сам отдавал подание, то я не разумею. Ну и гратуляции для Лиманови. И мыслю так, что дуже працы, trzeba pracować dalej.